Przybyły z podróży sezon szósty.
Szósty. O matko.
Czas start. Zaraz was pokażemy spokojnie. Tam jest reszta. <laughs> A babcia przyszła, to ja chciałam pokazać resztę ekipy. Tym razem leci oprócz stałego babskiego składu wzięłyśmy sobie małego podgrzybka naszego.
Więc jest babski trip trzech pokoleń.
Babski trip trzech pokoleń plus Filip. <laughs> Plus jeden.
Czwarte pokolenie. Czwarte pokolenie to by musiał być moim dzieckiem.
Tak, plus jeden. 3 plus 1. Zabraliśmy Filipa z tego względu, że Kacper wyjechał na wycieczkę.
Jest aktualnie tam, gdzie my będziemy lecieć, czyli we Włoszech.
Tak, jak się uda, to się spotkamy, bo Kacper, ósmoklasiści w tym roku wyjechali sobie na wycieczkę. Na zakończenie szkoły pojechali do Włoch wczoraj. A my lecimy dzisiaj. Jak dobrze pójdzie, to jutro się spotkamy we Florencji. Zobaczycie. Także zapraszamy do śledzenia kolejnych przygód.
Taka ciekawostka to jest Filipa pierwszy w życiu lot samolotem. Jeszcze.
Lecimy, lecimy, już lecimy.
Nie widzę nic. Zamykam oczy.
Patrz, sukienko. Super.
Ma super księżyc.
Wycieczka tradycyjnie idzie. Przyleciała wieczorem, tradycyjnie.
Filipa bardzo dumna.
Przecież my nie możemy przylecieć w normalnych godzinach, tylko zawsze musimy przylecieć wieczorem. Idzie Zuzanna z Filipem, idę ja i na końcu babiczka idzie. O, babiczka, pomachaj. O, macha, to jest do... Jezus, kroki bym wlazł. No to sobie idziemy do domku.
Dzień dobry. Witamy się w pociągu.
Znowu w pociągu.
Znowu w pociągu. Już zaczyna nieźle ogarniać te włoskie koleje.
No.
Tak nas pewnie nie słychać, więc
Jedziemy do Florencji.
jedziemy do Florencji. Kacper niedługo razem z kolegami i koleżankami ze szkoły będą wyjeżdżać spod Padwy, bo tam nocowali.
My będziemy dopiero za godzinę 20 około.
No, oni będą później. I wyłania się przed nami Duomo we Florencji.
Florencja to stolica Toskanii, kolebka renesansu i jedno z najchętniej odwiedzanych miast we Włoszech. Mówi się o niej, że to nie jest miasto z zabytkami. To miasto zabytek, które przyciąga turystów z całego świata.
A pamiętam,
I spotkaliśmy naszą wycieczkę naszych ósmoklasistów ze szkoły podstawowej w Zalasewie numer 2.
którą ja kończyłam.
A dzieci jeszcze kończą. Także jest wycieczka. Wycieczka się załapie do <laughs> sezonu 6. Perek, jedno słówko do... Co mówi Japończyk, gdy widzi szybę?
Serio? Nie.
No, mamy Kacperka, dorwaliśmy Kacperka z całą grupą.
No co mówi Japończyk, gdy widzi szybę?
Kacper,
Nic. Toshiba.
możesz pozdrowić. <laughs> Pomimo, że cię nie ma w tym sezonie, to trochę jesteś z
Pozdrawiam.
Jak to?
nami.
Dokładnie.
Teraz już jest.
No teraz jest.
Teraz jesteś z nami.
Po przyjeździe do Florencji turyści swoje pierwsze kroki kierują zazwyczaj w stronę Piazza del Duomo, przy którym znajdują się najważniejsze i najbardziej spektakularne zabytki Florencji. Katedra Santa Maria del Fiore, baptysterium i dzwonnica Giotta. Spacerując wąskimi uliczkami dotrzemy do kolejnego symbolu Florencji, czyli Ponte Vecchio, potocznie nazywanego Mostem Złotników. Nazwa ta wywodzi się z faktu, że na moście od wieków swoje sklepy mają jubilerzy.
I dotarliśmy do Ponte Vecchio, na którym jest pełno złota.
Ponte Vecchio.
Mostem Złotników dotrzemy na drugą stronę rzeki Arno i proponujemy spacer na Piazzale Michelangelo. To bardzo popularny wśród turystów plac położony na wzgórzu. To świetny punkt widokowy, z którego można zrobić pamiątkowe zdjęcia panoramy Florencji.
Docieramy do Piazza della Signoria, na której znajduje się ratusz.
Piazza della Signoria to drugi obok Piazza del Duomo najważniejszy plac we Florencji. Ten pierwszy skupia wokół siebie budynki religijne. Natomiast drugi plac od wieków jest centrum życia politycznego.
Ale żeście musieli wyjąć z portfela. W tej dużej kieszonce. Tak. Taty piosenka, chodźcie. No właśnie nagrywam.
Pozdrów tatę.
Pozdrawiam tatę.